Ksiądz Bolesław Dratwa. Zarys dziejów parafii Wilkowo Polskie. Konradowo, 1984 rok. Rozdział IV, część druga. Kaplice mszalne. Kaplica w Śniatach. Wizytacja z 1672-1685 roku wspomina o kaplicy w Śniatach, ale nic pewnego o niej nie wiemy. Zapewne istniała przy dworze, ale gdzie, nie wiadomo. Wieś ta w XVI wieku figurowała w spisie wsi należących do parafii w Wilkowie. W latach 1582-1583 trzy łany roli tej wsi należały do Stanisława Ossowskiego. Na wzgórzu na wschód od wsi znajduje się założony w 1813 roku cmentarz parafialny. Trzy hipoteki dotyczące cmentarza zostały załatwione pomyślnie przez księdza proboszcza Stanisława Cichego. Cena tej roli na cmentarz opiewała na 200 talarów. Powierzchnia cmentarza wynosi 3 hektary. W 1912 roku wieś zamieszkiwało 648 osób. Ta duża wieś należy do parafii w Wilkowie Polskim. Właścicielami wsi dawniej byli, i tutaj autor nie wymienia, zostawia puste miejsce, a w 1939 roku należała do rodziny Kobus, właścicieli Radomierza pod Przemętem. Tu w Śniatach przyszedł na świat Franciszek Ratajczak, powstaniec wielkopolski. W dniu 24 listopada 1887 roku w powiecie śmigielskim syn robotnika folwarcznego Józefa i Eufrozyny z Piotrowskich. We wczesnej młodości osiedlił się w Wannsee w Westfalii, gdzie do 1914 roku pracował jako górnik. Na obczyźnie brał udział w ruchu polonijnym. Tuż przed wybuchem wojny światowej był czynnym członkiem jednej z robotniczych drużyn Towarzystwa Gimnastycznego Sokół w Wannsee. Przez cały okres wojny, zaciągnięty przymusowo do armii pruskiej, przebywał na froncie zachodnim.
W polonijnym ośrodku w Niemczech musiał jednak uchodzić za cenionego konspiratora, skoro z chwilą wybuchu rewolucji listopadowej w 1918 roku Tajny Komitet Werbunkowy Drużyn Sokolstwa w Westfalii i Nadrenii, zajmujący się organizowaniem i transportem grup spiskowo-niepodległościowych, skierował Ratajczaka do Poznania. Na początku grudnia 1918 roku w stopniu zastępcy oficera wraz z grupą 10 ludzi wyposażoną potajemnie w sprzęt wojskowy i amunicję został przydzielony do oddziałów Służby Straży i Bezpieczeństwa stacjonujących w forcie na Berdychowie w Poznaniu pod dowództwem porucznika Edmunda Krausego. Gdy 27 grudnia 1918 roku wybuchło powstanie w Poznaniu, Ratajczak zaraz ze swym oddziałem Edmunda Krausego został skierowany do zamku celem zasilenia tamtejszej załogi polskiej ostrzeliwanej przez pruskich grenadierów. Pluton powstańców pod dowództwem Ratajczaka nacierał na prezydium policji. Ratajczak został ciężko ranny i zmarł w godzinach wieczornych. Tutaj ksiądz Dratwa powiela mit, który mówi o natarciu na prezydium policji, którego tak naprawdę nie było. Ratajczak był trochę przypadkową pierwszą ofiarą powstania wielkopolskiego postrzeloną przez nadgorliwego pruskiego grenadiera. Był żonaty z Marianną Maćkowiak w 1908 roku. Miał córkę Cecylię i syna Eryka Franciszka, zmarłego 4 września 1935 roku w Poznaniu. Jako student prawa Uniwersytetu Poznańskiego i stypendysta Zarządu Miejskiego w Poznaniu. Ratajczak był pierwszą ofiarą polskiej strony w Powstaniu Wielkopolskim. Pochowany w grobowcu Powstańców Wielkopolskich na cmentarzu Górczyńskim w Poznaniu. Jego imieniem nazwano w Poznaniu ulicę, przy której został ranny. I tam na tej ulicy była umieszczona tablica poświęcona jego pamięci. Obecnie po 1945 roku ufundowano nową, gdyż dawną zniszczyli hitlerowcy w czasie okupacji.